Siemanko wam wszystkim, z tej strony CX. Dzisiaj was witam w kolejnym filmie <clears throat> z cyklu oceniania graczy w CSGO. To jest taki drugi filmik właśnie z tego cyklu, więc zaczynamy. A zobaczymy, jaka mapa. Office jest. No to dobra, spoko. To nie będzie Office. O, może tak będzie lepiej. A więc tak. Jak się te wam takie filmiki spodobają, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach w cyklu właśnie oceniania graczy. Overwatch numer 2. O, i jest. Dobra, i jest mapa rozgrzewkowa. Nie wiem, czy to jakoś widać to. O, teraz jest git. No to w takim razie oglądamy, co ten pan podejrzany ma. Z tego widzę, co to... Nie, nawet tak nic nie ma, ale zawsze może coś mieć. Aha. No to bardziej bym powiedział, że to właśnie Kiwi, tak, że tak powiem, <clears throat> haksuje. No to raczej tak mniej więcej to Kiwi, mianowicie tak haksuje. O, nie mówiłem? Ten Lbejtos też. Wyśmiennica też. No to jest tak słyszałem, że to mniej, no teraz jest w 2021, to jest po prostu katastrofa, no. Z tego, co tak właśnie widziałem, no, na takich filmikach, no to u jakiegoś takiego <clears throat> zbyt dobrego gracza, Oglądałem, że po prostu, że to jest właśnie więcej haksów niż właśnie do tej pory co jest. No to mniej więcej tak słabo, no. A więc zobaczymy, co tu dalej ma ten pan do pokazania. Zobaczymy, co tu mniej więcej dalej skombinuje. No takie zdygasz. Aha. Tu już się ktoś właśnie swoje z drużyny odpalił. Mianowicie to ten Czapla. No to ewidentnie też właśnie Czapla jest odpalony. Mianowicie te, co właśnie, no, CTki wygrywają 11 do 5. No to mniej więcej tak. No to wiecie, no to tego jeśli się tak właśnie odpalili, to jest właśnie już takie standardowe w CSGO. No, że po prostu, że jak przegrywacie mecz, to już się wasza, że tak powiem, no, że tak powiem, przeciwna drużyna się no po prostu się ta drużyna odpala. I tak to jest, no. Niestety, takie życie mamy, niestety. Ale co zrobić? Trzeba żyć dalej. No niestety takie życie jest, ale a to co powiedziałem, <clears throat> mniej więcej to jest taka sprawdzona informacja, bo ja już też gram właśnie w 1.6, czy tam po prostu w CSGO. W 1.6 gram po prostu jakieś, nie wiem, 9 lat, 10. I po prostu tak jest, no, że po prostu inna, że tak powiem, drużyna wygrywa, a potem ci, co przegrywają, jep, wallhack. I tak to jest. No i tak jak ten Łokos, czy jakoś tak. Nie no, to jest chyba, to jest mecz jakiś patologiczny. Że tak powiem, patologiczny jest ten mecz. Nie no, mianowicie, jakby ktoś pytał, to dlatego mi się tak właśnie język plącze, bo po prostu takim trochę podpity, bo dzisiaj jest właśnie dzień Krzysztofa, a ja mam na tego właśnie Krzysztof, nie? No. No trochę jestem podpity, <laughs> hehe. Nie no, tak jest. Ale to mniejsza o to. Ojej, tak to jest właśnie z tymi cheaterami. Katastrofa.
No i jeszcze mi się czkawka odbija za to wszystko, nie? Nie no, to jest właśnie kwestia właśnie graczy też. No bo to nie każdy, że tak powiem, przegrywa to. No, oczywiste, cyk. Idziemy tu, oczywiste, oczywiste. No tu nie widziałem, o, w sumie to nie, bo tu też nie ma. Prześlij, dobra. A więc tak, myślę, że to jeszcze zrobimy sobie jeszcze jeden filmik, taki dla pewności. To zrobić tak. O, jest, to jest git. A już mamy kolejny dowód. No to jest właśnie trochę lepiej widać. A więc pobieramy sobie dowód i lecimy dalej z filmikami. I oczywiście, że jak ktoś chce takie ten matchmakingów, no to tam za dużo nie ciupię. Ale takie, wiecie, takie te takie, że tak powiem, takie, że tak powiem, ups, Discord, szoje. A więc tak, no ja tak za zbytnio matchmakingów nie gram. A jakby ktoś tak chciał na jakimś go boostingu albo coś w tym guście, no to dlaczego nie? Ja wam tam po prostu kiedyś też wam zapraszam na mojego Discorda, poszukuję po prostu administratora, czy tam moderatora, poszukuję. I po prostu, że jak, no, ja wam to już właśnie objaśniałem kiedyś, ale to mniejsza o to. No, także w każdym bądź razie zapraszam was właśnie na mojego Discorda. Link w opisie będzie. <clears throat> Aha, tu widzę, że jak iBot jest, Antybanhop jest i po prostu Antylook, I'm Look, czy jakoś tak. Oho. Nie no, spoko, spoko, to już jest ciekawe, to już jest tak ciekawe. To jest takie ciekawe. Nie no, ma gościu, ten gościu ma po prostu I'm Looka, wallhacka, aima. I tak to jest właśnie, że jak właśnie przegrywamy mecz, przykładowo macie po jeden i po prostu ta drużyna przeciwna, że tak powiem, włącza to swoje gówno Ojej. Nie no, ja to wiem po prostu z własnego doświadczenia, bo już też właśnie gram w 1.6 i tak dalej, w 1.6. I po prostu tak samo mam, że po prostu gram na przykład w jednym teamie, czy tam w jednej drużynie i przeciwny gość, o, i przeciwny tak samo. Nie no, kolejny mecz z cheaterami po prostu. Nie no, co tu się dzisiaj dzieje? Ten już mam numer, ten w sensie pomysł, mam po prostu dzisiaj fajny tekst na nazwę tych filmików. Nie no, coś się tutaj dzieje, to ja w szoku jestem. Jestem w takim szoku. Nie no, to jest jakaś patologia. To jest taka patologia, że no nie wiem, no. Ojej, oj, co tu się dzieje? No, trzeba będzie trochę przyciszyć. Nie no, ale co w tych dwóch meczach, co po prostu dzisiaj było, no to właśnie na tym ofisie, co było, też był cały team właśnie odpalony od A do Z. Cały ten mecz był na cheatach. I tak samo jak i ten. Aha. Nie no, wszyscy znowu, wszyscy, no. Nie no, co się dzieje w tym CS-ie, to ja nie wiem. No tak jak właśnie mówię, że to się właśnie nie opłaca grać takich matchmakingów, tak jak przykładowo teraz właśnie wbiłem sobie Golda jedynkę. No to wiecie, no to no przeciwny team się odpali, a wygrywa właśnie 6 do 1 i takie coś jest, no. Nie no, to jest taka patola. Jezus. Co tu się dzieje w tym CS-ie? No to ja wolę na takim serwerze społeczności grać, niż po prostu na takim matchmakingu.
Nie, nie no, to jest taka patologia, że no nie wiem. O, już pan podejrzany odpalił wszystko, co możliwe. I'm lucky, I'm look, Aima, wallhacka też. Spoko. Nie no, co za aim, ja pierdzielę. O! <laughs> Nie no, to jest takie patolostwo. O już, o, patrz, patrz. Tak, wyjdzie i dostanie heada zaraz. No, nie mówiłem, że dostanie heada. Nie no, co się tutaj dzieje, to ja no nie wiem. Na dwóch mapach, że tak powiem, a ten sam mecz, bo prawie właśnie wszyscy mają odpały. Tak samo jak i na ten. Oj, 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 co tutaj się dzieje? Nie no, ja nie wierzę w to. Dwa mecze pod rząd i takie coś. <laughs> Nie no, nie wiem, co tutaj się dzieje w ogóle. Dobra, a więc tak. Dzięki za oglądanie. Jeśli się wam spodobają takie filmiki, a takie jak ten na telefonie, no to będziemy tak właśnie losować właśnie skiny na GoBoostingu. Tylko że musicie właśnie z mojego linku wbijać. Też właśnie będzie w opisie pod filmem. Suba na kanale. I to by było chyba na tyle. No jeśli właśnie chcecie też właśnie takie filmiki jak ten z Overwatcha, to zostawcie łapkę, suba i dzwona. Dzięki, cześć, elo.